Mocno.
Ja tu patrzę tą krwią wszystkim.
No, mocno, Kaja. Daj.
Nie, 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 nie dla
No, mocno. Mocno, Kaja. Mocno, no. Kurde. Poszedł, jest.
No, sobie poradzi.
No.
Ręka.
Od głowy. Szybko.
Przytul się.
No właśnie, kurde, ja mam, jestem... Aj, tamtą ręką powinien. Przyświeć to masz. Już, już. Już.
A, jeszcze sobie czyści. Małego.
Nie, wszystkie podobne.
Już, Kacia, dobrze, tak. Dobrze. Widzisz, druga dzidzia się urodziła. Czekaj, pan cię musi przytrzymać, no.
Mm. Uwaga.
Ja się z wrażeniem też mam.
Czekaj, musi zaszczekać.
Co, co ci ten palce może do buzi?
No, żeby...
Na drzewie, jestem wiewiórka na drzewie.
Nie, nie musi zaszczekać. Jest, oddycha, rusza się.
Jest, widzisz, już dobrze. Tylko żeby krewka nie leciała. Nie no.
Mm, chyba nie.
Bo jutro strasznie zmęczona.
Nawet miała brata, nie? Albo siostrę.
Co to jest? Zaraz zobaczymy. Kurde, już nie wiem, czy cipka, czy nie cipka. Widzisz, Kaja? No, liż piesia. Liż. Ładnie.
Piękniutkie satyny.
Też musisz umyć ręce, bo ta latarka podobnie do tamtego, nie?
Dobrze.
Ładnie, Kaja. Dobry piesek jest. Dobry. Patrz, już pije. A, fajnie.
Od razu, wie, się przystał.
Yeah.
I ten lepiej umie pić niż tamten, co nie? Dobra.
Ten szybciej się dorwał. Mariusz, odkręcisz mi wodę?